Dzisiaj w Ewangelii słyszymy przypowieść o dziesięciu pannach. Jezus mówi, że pięć z nich jest kobietami roztropnymi i rozsądnymi, a pięć z nich jest kobietami nierozsądnymi i nieroztropnymi. Często słyszymy o sytuacjach, w których oceniamy człowieka przez pryzmat jego roztropności lub braku roztropności. Jeżeli słyszymy o człowieku, który w klapkach próbuje wejść na rysy, często powiemy człowiek nieroztropny. Kiedy słyszymy o człowieku, który w największą burzę i sztorm próbuje wypłynąć na głębokie morze, powiemy człowiek nieroztropny. Kiedy człowiek po całej nocy libacji rano siada za kierownicę, a wie, że wcześniej spożył dużo alkoholu, powiemy człowiek nieroztropny. Kiedy człowiek ryzykuje własne życie, żeby gdzieś tam nad krawędzią przepaści zrobić jakieś zdjęcie na Instagram, na Facebooka, ryzykuje własne życie. Powiemy człowiek nieroztropny. I w drugą stronę, roztropny w górach będzie posługiwał się dobrymi butami. Człowiek roztropny nigdy w czasie sztormu nie wypłynie na morze. Człowiek roztropny po alkoholu nigdy nie będzie siadał za kierownicę samochodu. Człowiek roztropny nie będzie ryzykował własnego życia dla jakiegoś zdjęcia. Roztropność lub jej brak. O tym jest dzisiejsza Ewangelia. A jak jest z perspektywy wiary? Jak to jest z wiarą i z roztropnością lub jej brakiem? Rozważając tą dzisiejszą Ewangelię, patrząc na owe panny, wszystkie chciały spotkać się z oblubieńcem. Ale przyszła nieoczekiwana sytuacja. Oblubieniec się spóźnił. Coś się wydarzyło i nie przyjechał na czas. I ta sytuacja nieoczekiwana sprawiła, że okazało się, że połowa tych kobiet jest nieprzygotowanych na spóźnienie oblubieńca. Myślę sobie, że człowiek, który ma rozum, ma sumienie, patrzy na piękno stworzenia i uważa, że Boga nie ma, nie szuka Boga, może być człowiekiem nieroztropnym i nierozsądnym. Człowiek, który ma sumienie, który ma rozum, który analizuje piękno stworzenia, stawia sobie pytania i szuka odpowiedzi, szuka Boga, będzie człowiekiem roztropnym. Patronka dnia dzisiejszego, święta Teresa Benedykta od Krzyża, Edyta Stein, to człowiek ogromnej wiedzy, ogromnego intelektu. Ona w swoim życiu nigdy nie przestała szukać prawdy. I to poszukiwanie doprowadziło ją do Jezusa. W nim znalazła pełnię prawdy. Była roztropna i nie przestała szukać.
Dzisiaj wyrusza pielgrzymka na Jasną Górę. Pielgrzym musi być człowiekiem roztropnym, dlatego że musi przeanalizować swoją drogę, która przed nim. Musi być przygotowany na pogodę i niepogodę, na bóle, na spiekotę, na to, że może coś nieoczekiwanego się wydarzyć. Nieroztropny pielgrzym nie będzie analizował tego, co może spotkać go na trasie pielgrzymki. Dlaczego tyle o tej roztropności lub nieroztropności? Chciałbym, abyśmy dzisiaj wszyscy zmierzyli się z pytaniem o to, czy jesteśmy ludźmi roztropnymi w poszukiwaniu Pana Boga, czy też jesteśmy zwykłymi ignorantami, ludźmi nieroztropnymi. Zobaczmy, że w dzisiejszej Ewangelii to, czy owa panna jest na uczcie, w jakiś sposób uzależniona, uzależnione jest od tego, czy jest to kobieta roztropna, czy też nie. Nasze życie wieczne, nasze szczęście, nasze spotkanie z oblubieńcem jest też w jakiś sposób uzależnione od tego, czy jesteśmy roztropni, czy też nie. Czy w swoim życiu szukamy Pana Boga, czy jesteśmy na Niego obojętni.